Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.
Program zaczynamy od listu od pana Adama z Koźminka w województwie wielkopolskim. Pan Adam jest bardzo zaniepokojony losem pieszych w miasteczku, ponieważ jest tam parking po obu stronach drogi i jest przejście dla pieszych. Oznakowanie poziome i pionowe, pisze pan Adam, sugeruje, że dopuszczalne jest parkowanie przed samym przejściem, co też kierowcy czynią. Zaparkowane w tym miejscu samochody znacznie utrudniają, a wręcz uniemożliwiają prawidłowe obserwowanie okolic przejścia. No to może to być bardzo niebezpieczne miejsce.
Zdecydowanie podzielam obawy pana Adama. Więc sytuacja w Koźminku jest taka. Organizator ruchu poprowadził pas postojowy, wyznaczając miejsca parkingowe, nie przejmując się tym, że w środku wypadło mu przejście dla pieszych. Czyli nie ma tego 10-metrowego nakazanego przepisami ustawy Prawo o ruchu drogowym odstępu pomiędzy parkingiem a przejściem dla pieszych, nawet zatrzymywać się nie wolno. Usunął ten przepis innym oznakowaniem. Doprowadził do tej nieodpowiedzialnej zmiany, która powoduje, że pieszy nie będzie miał kontaktu wzrokowego z kierowcą, a kierowca z pieszym. Że pieszy znajdzie się na przejściu i może być niewidoczny dla kierowcy. Fatalne rozwiązanie, teoretycznie możliwe, no bo zarządzający ruchem może inaczej uregulować kwestię parkowania, zatrzymywania się, niż przepisy ogólne to mówią. Może to lex specialis do ustawy zastosować, no ale nie w takim miejscu, nie w związku z przejściem dla pieszych, bo przecież uniemożliwia wzajemne porozumienie pomiędzy kierowcami a pieszymi, uniemożliwia obserwację sytuacji jednym i drugim. Zawsze ogranicza widoczność, ten wzajemny tak ważny kontakt wzrokowy pomiędzy pieszym a kierowcą i kierowcą a pieszym, postawienie pojazdu praktycznie na przejściu dla pieszych. Więc te parkowania w świetle przepisów są legalne, bo tak zarządzający ruchem postanowił i kierowcy wybroniliby się z mandatu. Natomiast ja, będąc na miejscu tych kierowców z powiatu kaliskiego, tak bym auta nie postawił, bo wiem, czym to grozi. No bo teraz wyobraźmy sobie, że pieszy wszedł na przejście, od tego momentu ma pierwszeństwo przed pojazdami, no i idzie dalej. Kierowca go zauważa w tym momencie, wyobraźmy sobie na przykład dziecko, albo stanie tam dostawczy samochód wysoki. Pieszy myśli, że może przejść, oczywiście pieszy trochę nieodpowiedzialnie by się zachowywał, no bo nie miał tej widoczności, no ale zakłada, że kierowca go zobaczy, a szczególnie dziecko przecież tak dokładnie w tych niuansach ruchu drogowego się nie orientuje. Czyli wypadek, być może śmiertelny wypadek, jest na konto zarządzającego ruchem. Tak zarządzać ruchem nie wolno. Także cóż, no proszę mieszkańców Koźminka, żeby nie wykorzystywali tej możliwości stworzonej przez nieodpowiedzialnego zarządcę ruchu możliwości parkowania, żeby pamiętali o przepisie mówiącym o 10-metrowym odcinku od przejścia, usuniętym tym sposobem zarządzania ruchem, a pieszych błagam o ostrożność. Nie myślcie, że jak jesteście na przejściu, to już sobie pójdziecie, że jesteście dobrze widoczni. Zresztą zawsze uprzedzamy pieszych, szczególnie w Polsce czy w krajach podobnych jak Polska, gdzie piesi nie są należycie traktowani. Ci, którzy są na przejściu, a tym bardziej ci wchodzący, żeby bardzo uważali, żeby bardzo rozglądali się, no w interesie własnego bezpieczeństwa, w interesie bezpiecznego przekroczenia jezdni. Zła organizacja ruchu. Mam nadzieję, że uczestnicy ruchu będą mądrzejsi, będą ostrożniejsi.
Z Koźminka przenosimy się do Krakowa. Kraków od Koźminka większy, to i problemy większe. Skrzyżowanie ulic Mikołajskiej i Westerplatte. Byłeś tam i tam na tym niewielkim skrzyżowaniu wydarzyło się dużo złych rzeczy.
No właśnie, vis-a-vis ulicy Mikołajskiej jest ulica Kopernika, bardzo uczęszczana przez rowerzystów. Jest ich bardzo dużo, zatrzymuję się przed przejazdem, widząc tą falę nadjeżdżających rowerzystów. No, jestem wyprzedzany przez kierującego Meleksem, który prawdopodobnie zupełnie nieświadomy o takim przepisie, ale powinien chociaż się obejrzeć, jaka sytuacja. Wyprzedza, nie patrząc na rowerzystów, na nic i łamiąc oczywiście przepis o zakazie wyprzedzania. Później jak udało mi się wreszcie w Kopernika skręcić, no tam autobusy, duży ruch turystyczny, no próbuję jakoś ten autobus stojący tam, oczekujący na miejsce na parkingu ominąć. Ruszam i zatrzymuję się, widząc, że rowerzysta w tym momencie, mimo mojego lewego kierunkowskazu, próbowałem się wydostać z autobusu, zmieniam pas ruchu. Nie przejmując się niczym, nieświadom jakby, że jest niechronionym uczestnikiem ruchu drogowego. No, że jeszcze moment i uderzy albo on mnie, albo ja jego. Tak czy inaczej spadnie z roweru, przewróci się i nie wiadomo, czy przeżyje ten eksperyment, jedzie. Popatrzcie Państwo notabene, jaki ruch rowerzystów na tej ulicy Kopernika jest. I jak oni czasem jeżdżą nieodpowiedzialnie, wpychają się. O tutaj popatrzcie, kolejny rowerzysta, który mimo wyświetlanego prawego kierunkowskazu z prawej strony wpycha się przed parkujący samochód. Skąd ten pośpiech, rowerzyści? Jesteście niechronionymi uczestnikami ruchu drogowego. Uważajcie, nawet jak nie znacie przepisów, chociaż nie powinno to mieć miejsca. Gdybym ja tego rowerzysty nie zauważył, on mógłby zginąć. No a kierowcy z kolei wytrzymajcie cierpliwie, bo tych rowerzystów tutaj jest mnóstwo. No i bądźcie mądrzejsi, tak bym to określił, żeby do tragedii nie doszło. Przestrzegamy jednych i drugich.
Mówiliśmy o rowerzystach na ulicy Kopernika, ale ty masz mnóstwo filmów z rowerzystami w innych częściach miasta, no i oni na tych filmach dość nieładnie postępują. No na przykład tutaj na ulicy Basztowej. No ta rowerzystka wymusiła na tobie pierwszeństwo, a obok śmignął dostawca jedzenia, aż zafurkotało.
No właśnie, co ta pani sobie myśli, przepraszam bardzo. Dlaczego ja muszę na nią uważać, jak to ona wjeżdża z ulicy Podporządkowanej? No uważam, bo wiem, co rowerzyści potrafią. No zwalniam, oczywiście to wykorzystała niecnie, bo wjechała na przejście dla pieszych i przejechała przejściem. A przecież z ulicy Długiej można zupełnie spokojnie pojechać na wprost w ulicę Sławkowską.
To jest jakaś tam trasa rowerowa, jezdnią, a nie przejściem dla pieszych. A potem ten rowerzysta, no kurier rowerowy, wielu z nich tak jeździ, wykorzystuje jakby sekundową lukę wśród przechodzących przez przejście dla pieszych, no i też moje zatrzymanie, ale już nie patrzy co dalej, może się uda, to jest na zasadzie może się uda, przyspieszę, może przejadę, a jak nie zdążę, to co będzie, kolego?
A tutaj dalej Basztowa i rowerzystka, która przejeżdża przez przejście dla pieszych, mimo że no, 2 metry dalej jest przejazd rowerowy.
No może nie 2, ale 4, ale przecież trzeba się zorientować w sytuacji, prawda? Po przeciwnej stronie placu Matejki jest ten przejazd i tam cała infrastruktura rowerowa, a ona tutaj taka zagubiona, przejściem, jezdnią, właściwie nie bardzo wie, co chce ze sobą zrobić. No nie chcemy takich rowerzystów, na Boga. Nauczcie się, rowerzyści, jazdy w dużych miastach. Pomyślcie, jakim ciągiem rowerowym, gdzie możecie w miarę bezpiecznie się przedostać. I to róbcie, a nie jeździcie tak, jakby to było wasze podwórko, bo nawet w parku tak się nie powinno jeździć. Smutne.
No a ten rowerzysta bardzo nieładnie postąpił. Ty czekasz, aż pasażerowie wsiądą i wysiądą z tramwaju, a on po prostu przejechał, nawet nie zważał na to, że drzwi są otwarte i że ktoś może wysiąść prosto pod jego koło.
Co szczególnie głupie, przejechał po mojej lewej stronie w sytuacji, kiedy odległość pomiędzy samochodem a drzwiami jest taka, że jeden pieszy się mieści. Czyli ten pieszy schodzący ze schodów tramwaju od razu trafia na rowerzystę. Leży rowerzysta, leży pieszy. Jeżeli rowerzysta chce mi powiedzieć, że on widział, że nic się nie stanie, że nikt nie wychodził, to ja mu powiem, nie mogłeś tego widzieć. Bo znam sytuację, kiedy ktoś w ostatniej chwili wysiada z tramwaju, nagle się zorientował, że to tu i zazwyczaj zbiega z tych schodków. I obaj leżą. Tak tym rowerzystom się wydaje, że się nic nie stanie. Po prostu bezmózgowie, tak to muszę powiedzieć. Bezmózgowie. Rowerzystom momentami towarzyszą takie odruchy, jakby byli sami na drodze, na jezdni, na chodniku, a kierowcy mają mieć oczy dookoła głowy, no bo czasami nie wiadomo, gdzie patrzeć. Ci z większym doświadczeniem może jeszcze sobie poradzą, ci z mniejszym no mają przypadki nieprzyjemne, czasem wyrzuty sumienia, że może mogłem zobaczyć, że mogłem coś lepiej zrobić. Smutne to, ale to wy rowerzyści jesteście temu winni.
A ten rowerzysta z ulicy Radzikowskiego jest moim faworytem. Jedzie, skręca na podjazd i w sekundę wraca na jezdnię z tego podjazdu. No i to, że na niego zatrąbiłeś, jak widać, bardzo go zdenerwowało.
Tak, no proszę Państwa, gdybym nie wiedział, co rowerzyści potrafią, przecież miałem prawo w tym momencie, jak on mi się usunął, ja myślałem, że on tam skręcił i tam się zatrzyma, czy przejedzie, a on sobie pomylił, za chwilkę dopiero jest zjazd w prawo w kierunku Konrada i chyba tak chciał jechać.
No dobrze, no to zjechałeś, przyjacielu, to teraz, żeby wrócić, to się włączasz do ruchu, prawda? Czyli musisz się upewnić i ustąpić pierwszeństwa. Ale już nawet nie chodzi o to ustąpienie, on nawet nie spojrzał. Po prostu, gdybym nie zwolnił. Popatrzcie Państwo, to jest odległość minimalna. Gdybym nie przewidział, że może taka sytuacja mieć miejsce, trafiam go, on leży. Ja mam te wyrzuty sumienia, a on być może ma wielomiesięczną rehabilitację w oddziale szpitalnym. Naprawdę można załamać ręce.
Sponsorem programu jest właściciel salonu Emil Frey Retail Polska z samochodami marki Subaru.